Siemanko, z tej strony LamBAZZ, a to Żywe Trupy. Tak, Żywe Trupy. Dawno nie było odcinka, ponieważ musiałem od początku zainstalować sobie grę i przejść do tego momentu. Chociaż mogłem, wiecie, zacząć tak jak poprzednio czwarty sezon i to byłoby szybciej. Ale jakoś chciałem sobie zagrać od początku, poprzypominać, jak się grało. Chociaż też często nie grałem właśnie z braku czasu, bo tam wiele innych zajęć było. Ale coś mi się zdaje, że musimy znaleźć tego kolesia, który ma klucze. I wychodzimy teraz właśnie z tego pokoju. Pewnie tu będziemy musieli wrócić i otworzyć tą szafkę. Tak mi się wydaje zresztą, nie? Pewien nie jestem, bo dalej już nie grałem. Sami wiecie, że dalej już nie udało mi się przejść. Sprawdźmy może, czy w tych szafkach coś jest.
Can't open it without the combination.
Nie można otworzyć. What the fuck?
Logan.
Logan.
Isn't that the name of the doctor on that tape? Too bad I don't know the combo.
Ale jak to otworzyć? M. No cholerka. Niestety nie wiem, jak to otworzyć. Tutaj coś mamy. O, jep, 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 nie, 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 nie ma nic, nic. Tu nic. O, a tu? Tu jeszcze chyba nie byliśmy.
Locked. I didn't need to use the bathroom anyway.
Co jest?
It's locked.
Zamknięte, dobra. Wszędzie zamknięte. Kuźwa. O, a to?
Bone dry.
Nie ma wody. No dobra, ale my szukamy chyba klucza. A tu?
Nothing in here, I guess.
Też nic. What the o, a to? Nie. To co to jest? Coś tu leży, tak? Coś tu leży.
Shell casings all over. Whatever happened here wasn't good.
Cholera wie, co to było, dobra. O! No nie wiem, gdzie tu teraz się ruszyć, żeby coś znaleźć. Ale będziemy szukać. Będziemy szukać. Dobra, musiała być mała przerwa, musiałem sobie kichnąć. Nie chciałem, żebyście to akurat słyszeli. A tu wejdźmy. O, gdzie my jesteśmy teraz? Aha, tutaj. Cholerka.
Nothing but crayons and construction paper.
No power, no TV.
Może tu coś znajdziemy, no.
Have to wonder what's going on in the rest of the world.
Oj, cholerka, cholerka. Nie, tutaj raczej nic nie znajdziemy.
Hopscotch.
A, dobra. Nie wiem, czy nie trzeba wyjść w ogóle całkiem z tego budynku. Uff.
So according to Bree, fuel is at the maintenance shed, medicine might be at the nurse's office, and a battery would probably be at the auto shop out through here.
No i co? Jest problem.
If we're gonna find medicine anywhere, that would be the place to look. Bree said the entrance to the auto shop was in the alleyway by this fire escape.
Fuck. Fuck. Dobra. Wychodzimy, bo tutaj nic nie ma. Kurde. Kurde, kurde, kurde. Dobra, zajrzyjmy tu. Wyjście na plac zabaw, tak? Ale tu ich jest, o ja pierdzielę.
Sounds like there's a shit ton of walkers out there.
Uła. No dobra, tutaj chyba też nic nie znajdziemy. Wyjść, czy nie? A może... A nie, tutaj to ja byłem. Nie no, dobra, trzeba wyjść, bo innej opcji nie widzę.
Molly, you there? Molly! What the hell is she doing?
Ha, nikt się nie odzywa. Ha.
Can't reach it. It's too high up.
Wyłaźmy stąd. Co, nie da się? Fuck. Z tą szafką jeszcze raz.
Can't open it without the combination.
No kurde. Serio? Nic. Nic z tego, nic, nic z tego, nic, nic, naprawdę nic. Ja chcę ruszyć się trochę.
You find that doctor's body? Did you search him?
Not yet.
Well, what are you waiting for?
Aha, dobra, trzeba znaleźć ciało tego doktora. Czyli na pewno nie w tym pokoju. Ale dobra, no. Kurde, ale gdzie mamy znaleźć to ciało? Gdzie to ciało może być? Tu te ciała nie. Też nie. Fuck. Tu nie możemy wejść.
No mamy problem. Znaczy ja mam problem. Gdzie to ciało odszukać? Gdzie je znaleźć? Fucking shit. Kurczę, no nie wiem, naprawdę. Musimy się porozglądać tutaj. Szafkę znaleźliśmy tego lekarza. On się chyba Logan nazywał. No to szafka jest. Ale to jest jego szafka. Ale jego ciała nie ma. A tutaj byliśmy w ogóle? Wow. Tu nie byliśmy. Przejdźmy się na uliczkę. Zobaczymy, może tam znajdziemy to ciało. Ha! No i? Co jest, Lee? Jest tu jakieś ciało? Tego doktorka? Tu jest siatka. Chodźmy tam. Chodźmy zatem tam, w tamtą stronę. Może coś tam znajdziemy. Wejdźmy do tej budy. O fuck! O fuck, fuck, fuck! Ja pierdolę! Co to kuźwa? Wow. Dobra. Czy tu znajdziemy... A to nie jest ten doktorek? Ej, ludziska. Chyba tak. Wow. Wyrwij skopa. Żyjesz, nie żyjesz? Weźmy coś. Przeszukajmy go chociaż. Może jakieś klucze czy coś. Jest jakaś taśma.
This might be just what we need. And what's this?
Chyba tego potrzebowaliśmy, tak?
Looks like some kind of code. But Vernon said the safe combination was only 4 numbers.
O, cholerka.
Shit, time to go.
Czas wracać do środka. No. Dobra. To się udało odnaleźć jakąś część. Teraz wracamy tutaj.
Do tego pokoiku tutaj z tymi, nie wiem, z tym magnetofonem czy czymś. Czy kamerką, no mniejsza z tym. Tu wracamy.
I found another tape.
No właśnie.
This one's dated October 10th.
That's the day after the first one we watched.
Znaleźliśmy drugą, inną taśmę.
Put it in.
Może ją obejrzyjmy sobie teraz. Co na tej taśmie znajdziemy teraz?
Have you made a decision?
I thought you said I didn't have a choice.
Tak, to był ten doktor.
Well, technically you do. You can terminate the pregnancy or leave Crawford. Of course, that would be a death sentence for both you and your unborn child.
Przez chwilę się nie będę odzywał.
Maybe that's best.
Obejrzymy sobie to.
I stayed up all last night thinking about this. Why are we even trying to survive? To keep on living, if this is what it takes? If this is what it's turned us into?
I don't make the rules, Anna.
Doctor, I'm begging you, please help me.
Maybe one day when things are different, you can try again.
W czym ci mamy pomóc? Znaczy, ty jej masz pomóc.
But for now, today, we have to do this.
Pewnie obydwoje już nie żyjecie. Znaczy, doktorek na pewno nie żyje. <sighs> Kod wpisywał. Wow! Co ona zrobiła? Ej! Ja pierdzielę! Wow. Niezłe jaja.
I think we know what happened to Crawford.
Ale chyba było widać kod jaki.
More importantly, we got the combination.
No. Coś nie tak?
Christa, are you all right? What's wrong?
O co ci chodzi?
It's nothing. That was just hard to watch. Don't worry about me. I'm fine.
All right. Let's get those meds and get the hell out of here.
No właśnie. Wpisuj ten kod i spierdzielamy stąd.
We're in business.
No i mamy. Udało się.
Antibiotics, morphine. Take as much of this as we can carry.
Mamy jakieś tam medykamenty.
Okay, I think we're good. This is more than enough for your people and mine.
No i gites.
Let's go.
You go on ahead. I want to make sure we didn't miss anything. I'll be right behind you.
Okej. To jest dobry moment, żeby
Don't take too long.
zakończyć no, ten odcinek. No i do zobaczenia w następnym. Do usłyszenia czy do zobaczenia, jak tam wolicie. Ale na pewno będziemy grać w żywe trupy. Dobra, do usłyszonka.